Dzień dobry, witam. Dzisiaj moim gościem jest Krzysztof Bielski, dyrektor Zespołu Szkół nr 5.
Dzień dobry.
Świeżo upieczony, można by powiedzieć, 9-miesięczny. Taka <laughs> donoszona ciąża, panie dyrektorze.
Dokładnie tak. Czas porodu nadszedł.
I jak się pan czuje na stanowisku? Taki młody pan jak na dyrektora.
Dziękuję. Próbujemy ogarniać, wracać do... kontynuować tradycję naszego zespołu szkół numer 5. Czuję się bardzo dobrze. Jest to szkoła, którą sam ukończyłem ładnych już kilkanaście lat temu, prawie kilka. No, zaraz będzie 20 lat. Potem wróciłem jako nauczyciel, obecnie od września jako dyrektor. Staram się sprostać stawianym wymaganiom.
Ciągle u siebie, jednym słowem, od kilkudziesięciu lat.
Ciągle u siebie. Od 98 roku jest to moja szkoła.
To chyba trochę łatwiej. I łatwiej o kontakt z młodzieżą i z kadrą pedagogiczną. Są tutaj, rozumiem, jeszcze nauczyciele, którzy uczyli pana.
Tak, są tutaj jeszcze nauczyciele, którzy mnie uczyli.
Łatwo się...
Czy łatwo? Kontakt z młodzieżą tak, jest łatwiejszy ze względu na wiek, mniejszą różnicę pokoleń, ale niestety zarządzanie placówką, w której się było uczniem, potem pracownikiem, nie jest łatwe.
Nie jest łatwe.
Jest to znacznie trudniejsze niż gdyby się objęło całkiem inną placówkę, całkiem obcą.
Dyplomacja się kłania.
No dokładnie.
Panie dyrektorze, Zespół Szkół nr 5 to szkoła z ponad 50-letnią tradycją. Pół wieku nauczania zobowiązuje. Do czego, pana zdaniem?
Tak, te 58 lat już obecnie zobowiązuje do zachowania tradycji, renomy tej szkoły, kształcenia młodzieży dalej na takim poziomie, jakim kształciła zawsze. Szkoła kształciła zawsze w nowoczesnych kierunkach. Absolwenci szkoły zasilali stargardzki rynek, przyczyniali się do rozwoju naszego miasta i nie tylko. I do tego też staramy się to dalej utrzymywać. Dalej uczestniczymy w wszelkiego rodzaju konkursach, olimpiadach na poziomie województwa, powiatu, ogólnopolskim, osiągając w nich bardzo duże sukcesy. Staramy się kształcić, brać udział w zawodach sportowych, osiągać też sukcesy. Wielu naszych absolwentów to znakomici również sportowcy, czy osoby, które są wysoko postawione chociażby w służbach miejskich, powiatowych i tym podobnych. Także tradycja zobowiązuje, musimy dalej to utrzymywać, kontynuować.
To jest duża odpowiedzialność, prawda? Czuje pan na sobie taki ciężar?
Tak, ten ciężar cały czas jest odczuwalny, że musimy dążyć do tego, żeby ten poziom naszej szkoły był jak najwyższy, żeby absolwenci opuszczający naszą szkołę potrafili odnaleźć się we współczesnym świecie, w świecie nowoczesnych technologii, świecie, w którym uczniowie będą musieli, nasi absolwenci już nie uczniowie, będą musieli kilkukrotnie być może zmienić nawet zawód i do tego staramy się ich przygotowywać.
Panie dyrektorze, jakimi kierunkami dysponuje szkoła? Właśnie w jakich kierunkach kształcicie młodzież?
W roku szkolnym 2022-2023 prowadzimy nabór do technikum pięcioletniego na 7 kierunkach. To jest technik żywienia i usług gastronomicznych, technik technologii żywności, technik pojazdów samochodowych, technik mechanizacji rolnictwa i agrotroniki, technik usług kelnerskich, technik programista i technik ochrony środowiska. Prowadzimy również nabór do trzyletniej szkoły branżowej pierwszego stopnia. Kiedyś to odpowiednik szkoły zawodowej. Tutaj mamy 6 kierunków do wyboru. Jest to mechanik pojazdów samochodowych, elektromechanik pojazdów samochodowych, blacharz samochodowy oraz kierunki gastronomiczne kelner, kucharz i cukiernik. Prowadzimy również nabór do oddziału specjalnego szkoły branżowej pierwszego stopnia dla uczniów z niepełnosprawnością intelektualną w stopniu lekkim. Tutaj mamy 4 zawody do wyboru: kucharz, mechanik pojazdów samochodowych, pomocnik mechanika czy pomocnik gastronomii oraz nabór do szkoły przysposabiającej do pracy.
To taka bardzo bogata oferta, muszę powiedzieć. Państwo badacie w jakiś sposób rynek? Takie kierunki są potrzebne, one są chodliwe, że tak powiem?
Po pierwsze, te kierunki są związane jakby z tradycją naszej szkoły, to co było na samym początku, że staramy się kontynuować tradycyjne kierunki, ale również są to kierunki, które są obecnie poszukiwane i potrzebne na rynku pracy. Wielu naszych absolwentów znajduje, prawie wszyscy, zatrudnienie w zawodach, które kończą, ale również na terenie chociażby w firmach mieszczących się na terenie naszego parku przemysłowego, który akurat jest jakby jedną z zalet naszej szkoły, ponieważ tutaj w pobliżu mamy wiele tych firm rozmieszczonych, także firmy, przedstawiciele firm wiedzą, że taka szkoła istnieje i zgłaszają się już bardzo często po pracowników.
To prawda. I zgłaszają się tutaj, poszukując pracowników. Panie dyrektorze, jaką kadrą pan dysponuje?
Najlepszą w Stargardzie.
<laughs> Nie wątpię, ale konkretnie.
Jest to około 60 nauczycieli. Zarówno są to nauczyciele, którzy są już doświadczeni, pracujący już w szkole wiele, wiele lat, ale są również nauczyciele młodzi, którzy przychodzą do szkoły po ukończeniu studiów, chcą przekazać swoją zdobytą wiedzę, umiejętności. Kadra jest wysoko wykwalifikowana, są to bardzo często osoby, które nie tylko pracują w szkole, ale również prowadzą własną działalność gospodarczą, czy pracują w zawodzie, którego nauczają, także posiadają bardzo dużą wiedzę i umiejętności, które przekazują.
Również taką wiedzę na co dzień, tak? Robią to i potrafią tego nauczyć.
Tak, taką wiedzą dokładnie. Nie tylko wiedzę teoretyczną, ale wiedzę praktyczną. Kadra ciągle rozwijająca się, dokształcająca. Nasi nauczyciele są egzaminatorami okręgowych komisji egzaminacyjnych, zarówno w zakresie przedmiotów zawodowych, przedmiotów ogólnokształcących, są doradcami metodycznymi w Powiatowym Ośrodku Doskonalenia Nauczycieli.
Bardzo zaangażowani, bardzo sympatycznie podchodzący do uczniów.
Czym zespół szkół numer 5 jest lepszy od innych szkół zawodowych? Dlaczego absolwenci szkół podstawowych powinni wybrać akurat pańską szkołę? Bo wybór mają ogromny w Stargardzie.
Czy jest lepszy? Raczej bym nie powiedział. Wydaje mi się, że wszystkie nasze szkoły w Stargardzie są na takim samym poziomie funkcjonującym.
Ale gdyby pan miał zachęcić, żeby wybrano akurat pańską szkołę?
Dlatego, że dysponujemy tak naprawdę kierunkami, które nie są dostępne w żadnych innych szkołach. Są to zawody typowo poszukiwane na naszym rynku, gdzie absolwenci znajdują zatrudnienie, czyli te, które są dobrze opłacane, no i tak zwane chodliwe, wiadomo, pojazdy samochodowe cały czas będzie ich przybywać, cały czas uczniowie będą musieli się kształcić w tym. Niestety samochody się psują, więc ktoś musi to naprawiać. Związane z gastronomią, szereg różnych konkursów, które pojawiają się w telewizji gastronomicznych. Wiadomo, że również będzie tutaj cały czas rozwój w tym kierunku. Także dysponujemy, to jest podstawowym zaletem, dysponujemy kierunkami, które naprawdę są poszukiwane na rynku pracy i dobrze opłacane po ukończeniu szkoły.
Panie dyrektorze, wiele szkół reklamuje się, mówiąc o sobie, że są przyjazne młodzieży. Czy pan swój zespół szkół zaliczyłby do takich właśnie przyjaznych?
Oczywiście, że tak. Nasza szkoła również jest przyjazna młodzieży.
A dlaczego?
Po pierwsze, to jest podejście do ucznia. Cały czas staramy się z tymi uczniami współpracować, realizować to, co nam samorząd uczniowski podpowiada. Staramy się współpracować z samorządem uczniowskim. Nasza szkoła to nie tylko zajęcia, ale również wycieczki, festyny integracyjne, zajęcia pozalekcyjne, szeroka oferta zajęć pozalekcyjnych dla uczniów. No i kadra, która podchodzi w sposób przyjazny do ucznia. Staramy się każdego ucznia traktować indywidualnie, podejść do niego w indywidualny sposób, pomagać mu rozwiązać problemy pojawiające się w trakcie kształcenia.
Jakimi udogodnieniami dla uczniów dysponuje zespół szkół numer 5? Bo że jest piękny teren wokół, to widzę, że jest siłownia zewnętrzna, też widzę, ale co jeszcze?
Oprócz tego, co Pani wspomniała, głównym udogodnieniem naszej szkoły to są warsztaty i pracownie gastronomiczne, które znajdują się również tutaj na terenie szkoły, czyli uczniowie nie muszą szukać praktyk na zewnątrz, nie muszą jeździć do jakichś innych miejsc, gdzie odbywają zajęcia praktyczne. To w naszej szkole, w naszym miejscu odbywają zajęcia praktyczne, zajęcia zarówno w zawodach mechanicznych, jak i gastronomicznych. Nowocześnie wyposażone pracownie, cały czas doposażane do unowocześniania, tak żeby sprostać wymaganiom rynku. Kolejne udogodnienie to jest To, iż uczniowie pewnych wybranych kierunków, zwłaszcza mechanicznych, mogą uzyskać za darmo uprawnienia prawo jazdy kategorii B i w mechanizacji rolnictwa kategorię T. Kurs jest całkowicie za darmo, co jest, wydaje mi się, bardzo ważne dzisiaj. Udogodnienia to również szereg różnych projektów, w których uczniowie mogą uczestniczyć, uzyskując dzięki temu dodatkowe uprawnienia.
A jakie są mocne strony pańskiej placówki? Takie najmocniejsze, gdyby pan miał wymienić.
Najmocniejsze to oczywiście moi uczniowie tworzący bardzo dobrą atmosferę w tej szkole, bardzo przyjazną. Jest to szkoła dosyć mała, licząca około 400 uczniów, więc w porównaniu do innych szkół jest malutka, także ci uczniowie naprawdę się tutaj znają.
Ilu macie uczniów?
Dzięki temu jest tworzona ta atmosfera przyjaźni, koleżeństwa. Kolejną mocną stroną to jest nasza wykwalifikowana oczywiście kadra. Uznałbym za mocną stronę również lokalizację, która może z jednej strony odstraszać, ponieważ jest to daleko od centrum miasta, tak?
Trochę daleko do was. O!
Ale z drugiej strony samo miejsce, w którym się znajdujemy, czyli poza miastem, cisza, spokój, ładnie ćwierkające ptaszki, które ćwiczymy, tak, park nowoczesnych technologii położony w pobliżu
To fakt. No i ta baza dydaktyczna, o której pan wspomniał.
i baza.
Jak już się tutaj dojedzie, to nie trzeba krążyć później po mieście, poszukując choćby miejsca na praktykę.
Dokładnie, oczywiście, że tak.
W jaki sposób mógłby pan zachęcić młodych ludzi, żeby wybrali zespół szkół numer 5? Takie hasło reklamowe, gdyby pan miał stworzyć.
Dlaczego warto wybrać naszą szkołę? Ponieważ przygotujemy Ciebie do wejścia w dorosłość, do samodzielności w tej dorosłości i do tego, że będziesz przygotowany do tego, żeby móc całe życie być dobrym Polakiem, dobrym absolwentem. Wybierz piątkę, wybierz zespół szkół numer 5, szkołę na piątkę z plusem, a na pewno się nie zawiedziesz. Przyjdź i sprawdź.
Zachęcamy, proszę przychodzić, sprawdzać, najlepiej teraz, bo pogoda przepiękna. Bardzo dziękuję za rozmowę. Moim gościem był Krzysztof Bielski, dyrektor Zespołu Szkół numer 5.
I również dziękuję.